Jak myślisz, czy polskiemu kinu wojennemu daleko do Hollywood? Jako że wczoraj obejrzałem film o polskim dywizjonie 303, zamiast pysznym ciastkiem poczęstuję cię porównaniem scen motywacyjnych z tego filmu oraz Bękartów Wojny Tarantina. Na początku sprawdźmy, jak rozpoczyna się scena w Bękartach Wojny.
Baczność!
Jeszcze na ciemnym ekranie słyszymy stanowcze baczność i charakterystyczny dźwięk butów uderzających o buty. Efekt? Tarantino od razu zakłada ci kamasze, a ty czujesz żołnierski dryk. Zwłaszcza że pierwszy kadr świetnie oddaje realia koszarów. Żołnierze ustawieni w szeregu, podoficer stoi obok, zaś oficer przychodzi na odprawę. Kompozycja całości kojarzy się z prostymi figurami geometrycznymi. Aldo Apache zaczyna od przedstawienia się,
Nazywam się porucznik Aldo Raine.
A ty dostrzegasz jego bliznę na szyi. On nic nie musi mówić o bliźnie. Twoja wyobraźnia i tak pracuje, i tak snuje domysły na temat genezy tej blizny. Od razu wiesz, że koleś wie, o czym mówi. Poza tym, nie bez powodu, na drugim planie za Bradem Pittem znajdują się spore drzwi. To wrota, do przekroczenia których Aldo zaprasza, składając propozycję wstąpienia do jego oddziału. Jeśli żołnierze się zgodzą, będą mogli je otworzyć i pójść nową drogą, z której nie ma już odwrotu, bo jak widzisz, okna i drzwi są pełne krat. Bardzo zgrabna symbolika. Zwróć uwagę na kamery wiszące gdzieś za plecami rekrutów. Ujęcia budują uczucie bliskości, przynależności do grupy. Masz wrażenie, że Aldo zwraca się bezpośrednio do ciebie. Sam powiedz, czy przez perspektywę nie wydaje ci się, że ty również jesteś rekrutowany? Tarantino osobiście pisze dialogi i gość naprawdę wie, jak je pisać. Monolog Aldo sam w sobie jest małym dziełem sztuki. Aldo Apache poprzez wyrażanie swojego stosunku do nazistów nie dość, że buduje swoją postać, nie dość, że potwierdza cechy prawdziwego lidera, to jeszcze tworzy w głowach rekrutów pewną wizję. Wizję ich samych, jako elitarnych żołnierzy skupionych wokół słusznej sprawy. Żołnierzy, którym dane będzie posmakować strachu Niemców. Ze zwierzyny staną się łowcami, z ofiar staną się oprawcami. Wystarczy, że zgodzą się zedrzeć z nazistów 100 skalpów, a Aldo da im wszystko, czego pragną. Umowa przypomina trochę podpisywanie cyrografu z diabłem. Aldo wyciąga z nich i jednocześnie podsyca pierwotne potrzeby zemsty i dominacji, które obiecuje zaspokoić za marne 100 skalpów. A może ceną są ich dusze? Sam oceń, oglądając reakcję niedźwiedzia Żyda, słuchającego o tym, że teraz Niemcy będą się bać Żydów, a nie Żydzi Niemców.
Napełnimy ich obrzydzeniem. Będą o nas mówić i będą się bać.
A kiedy położą się do snu i katować ich będą wyrzuty sumienia, my będziemy katami w ich snach.
W ich umowie zabijanie Niemców jest zarówno nagrodą, jak i walutą. Za śmierć kupują kolejną śmierć. Sam fakt tego, że w przemowie Aldo można doszukać się nawiązań do zaprzedania duszy diabłu, potwierdza kunszt Tarantino oraz wielowymiarowość filmu. Swoją drogą monolog Aldo jest skonstruowany zgodnie z technikami sprzedażowymi. Aldo maluje w głowach żołnierzy konkretną sytuację, jednocześnie zadając sprytne pytanie, na które jakakolwiek odpowiedź zakłada wcześniejszą zgodę żołnierza. Aldo nie pyta, czy się zgadzasz wstąpić do oddziału. On pyta, jak konkretnie zachowasz się na froncie. Pytanie przeskakuje moment zgody.
Nie wiem jak wy, ale ja nie po to złażę z Appalachów, pokonuję 8000 kilometrów wody, przedzieram się przez pół Sycylii i skaczę z samolotu, żeby udzielać nazistom lekcji człowieczeństwa.
Aldo tłumaczy również, dlaczego należy zabijać nazistów. Odczłowiecza ich. Odmawia im człowieczeństwa, aby łatwiej było ich zabijać. Co zabawne, Niemcy również odczłowieczali tak zwane gorsze rasy.
Żeby udzielać nazistom lekcji człowieczeństwa, którego nie mają.
Nazi ain't got no humanity. They're the foot soldiers of a
Są szwadronem śmierci nienawidzącego Żydów fanatyka i trzeba ich zgładzić.
Aldo przy okazji nakreśla ich obowiązki. Mówi wprost, co mają zrobić i co otrzymają w zamian.
Wylądujemy we Francji w przebraniu cywilów. Na terytorium wroga jako partyzantka leśna będziemy robić tylko jedno. Tłuc nazistów.
Pod koniec, wykorzystując stan emocjonalny, w który wprowadził żołnierzy, żąda jasnej i szybkiej deklaracji. Plus od razu wpisuje ich na listę za pomocą zaciągniętego długu. Żołnierze są od razu zidentyfikowani z celem, skoro mają dług.
Pod moimi rozkazami zaciągacie dług. Względem mnie, osobiście. Każdy z moich ludzi wisi mi 100 nazistowskich skalpów.
Oczywiście Brad Pitt gra rewelacyjnie. Dużo się porusza, ale jest spokojny i pewny siebie. Co chwilę patrzy żołnierzom w oczy, sprawdza, z kim dane będzie mu pracować. Aldo jest na odprawie, lecz zdajesz sobie sprawę, że gość myślami już siedzi w samolocie i ma plan, który będzie realizował. Z tobą bądź bez ciebie. Wiesz, że plan jest porządny i chcesz wziąć w nim udział. Teraz sprawdźmy, jak podobna scena wygląda w polskim Dywizjonie 303.
Attention! At ease.
Scena również zaczyna się od słów na baczność, ale zaraz później jest spocznij. W Bękartach nie ma spocznij, ponieważ masz być na baczność i masz w napięciu słuchać czegoś ważnego.
W dywizjonie widzisz, jak żołnierze się rozluźniają, co jest bez sensu. Dowódcy też są już na miejscu. Już stoją i czekają, a więc jako żołnierz, jako widz nie czekałeś na zjawienie się dowódcy, który coś wyłoży. Brak elementu pojawienia się kogoś z zewnątrz, kogoś oddzielonego kreską od innych, kogoś, kto wprowadzi realną zmianę. Brak elementu przełamania ciszy pierwszym wrażeniem. Ujęcia też są mało wojskowe. Żołnierze uchwyceni z boku, dowódcy też. Poprzez pracę kamery nie masz wrażenia, że jesteś tam na miejscu, że ktoś zwraca się bezpośrednio do ciebie. Zero identyfikacji z grupą. Adamczyka widzimy stojącego bokiem jak w teatrze i wygłaszającego tekst. Aldo, jak to oficer, chodzi, patrzy w oczy, gra ciałem, tutaj tego nie ma. Adamczyk stoi w miejscu i patrząc na perspektywę kamery, nie wiadomo, do kogo się zwraca. Biorąc pod uwagę ujęcia, równie dobrze mógłby wygłaszać mowę jako kolejarz na dniu kolejarza, wystarczyłoby czapkę zmienić. Sceneria i ujęcia nie tworzą żadnego klimatu. U Tarantino miałeś bardzo surowe otoczenie. Nawet kwadratowa kostka, na której stali żołnierze, podkreślała militarny aspekt miejsca. A tutaj stoi samolot, no bo mieli, gdzieś z tyłu stoi rower, jeszcze w trakcie przemowy widać krzesełka wypoczynkowe. Serio? Ja rozumiem, że mieli w budżecie kogoś od zabytkowych mebli czy rowerów, ale wypoczynkowe krzesełko obok stoliczka raczej buduje atmosferę wakacyjnej sielanki, a nie zagrożenia. Co do przemowy, jest kiepska. Chciałbym znaleźć jakieś pozytywy, ale jest naprawdę ciężko. Pomysłem scenarzystów była próba skontrastowania sztywnego Anglika z bardziej luzackim Polakiem, ale to nie wyszło. Niby taki cwaniak, ale gdy używa słowa Angol, to patrzy na bok, jakby sam nie wierzył, że użył tego słowa.
Urodziliście się po to, żeby walczyć. Więc prujemy Szwabów, panowie, tak, żeby im wszystkim tutaj Angolom gęby się ze zdziwienia pootwierały.
Poza tym sam tekst jest najzwyczajniej w świecie jałowy. Ojej, jest wojna, ojej, jest strasznie, ojej, wasi bliscy cierpią. Musicie dobrze latać. No, kompletne frazesy. Co oni nie wiedzą, gdzie są i po co są? To tak jak ci szef mówi, słuchaj, słuchaj, trzeba robić, trzeba robić, żeby zarobić. I to jest właśnie poziom motywacji, takie wygłaszanie oczywistości. I jeszcze na koniec oni w ogóle klaszczą.
Tak jest! Tak jest!
Podkład muzyczny oczywiście pompatyczny. To, co im się udało zrobić w tej scenie, to scena po tej scenie. A konkretnie od razu masz ryk silników. I to jest spoko, bo pokazuje przełożenie przemowy na realia.
Is that clear? Yes!
W kulminacyjnym momencie przemowy, gdy aktor pięść zaciska, kamera jest statyczna, nie ma żadnego zbliżenia, nic. Dalej oglądasz wszystko z dystansu, z pozycji widza, nie jesteś zaangażowany.
Więc prujemy Szwabów, panowie, tak, żeby im wszystkim tutaj Angolom gęby się ze zdziwienia pootwierały. Tak jest! Tak jest!
Is that clear?
I na koniec porównanie finału. Zobacz sobie, jak Tarantino podkręca końcówkę, jak Aldo robi krok do przodu w kierunku widza, jak świdruje wzrokiem i jak żąda swoich skalpów. No i Tarantino na przełamanie sceny ma chyba coś lepszego niż ryk silników, zresztą sam oceń.
A zależy mi na tych skalpach. I każdy z was dostarczy mi 100 nazistowskich skalpów z głów 100 martwych nazistów albo zginie, próbując.
Nein, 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 nein!
Nie, nie.